Czy wiesz, że zwykły liść lub pączek może być bardziej skuteczny niż wiele leków sprzedawanych w aptekach? A gdybym ci powiedział, że ta cudowna roślina rośnie na podwórku wielu brazylijskich domów i ma moc kontrolowania ciśnienia krwi, równoważenia poziomu cukru we krwi, a nawet łagodzenia głębokiej traumy emocjonalnej. Dziś ujawnimy sekrety Embaúba, rodzimej rośliny, która od wieków była używana przez mieszkańców lasu, ale którą współczesna medycyna dopiero teraz zaczyna doceniać. W tym filmie dowiesz się, dlaczego pąki Embaúba są uważane za prawdziwe, naturalne toniki serca i jak jej kwiaty mają moc leczenia ukrytych urazów serca i umysłu. Przygotuj się, ponieważ to, czego się dowiesz, może zmienić nie tylko twoje zdrowie fizyczne, ale także twój wewnętrzny spokój. Rozdział pierwszy. Embaúba i jej uzdrawiająca moc w walce z nadciśnieniem i cukrzycą. Wyobraź sobie roślinę tak potężną, że rośnie cicho w najbardziej wilgotnych zakątkach lasu karmi dzikie zwierzęta, równoważy ekosystemy, a nawet chroni ludzkie serca. Taka roślina istnieje i nosi nazwę Embaúba. Każdy, kto cierpi na wysokie ciśnienie krwi lub ma trudności z utrzymaniem glukozy pod kontrolą, może być tylko o jedną herbatę od znacznej poprawy. Embaúba nie jest nowinką współczesnej nauki, ale darem przodków, który rdzenni Brazylijczycy wykorzystywali od niepamiętnych czasów, aby dbać o ciało i duszę. Jej duże, srebrzyste liście, które kołyszą się na wietrze jak lecznicze flagi, są bogate w składniki aktywne takie jak glikozydy i alkaloidy, substancje zdolne do bezpośredniego działania na mięsień sercowy i naczynia krwionośne. Innymi słowy, pomaga sercu bić bardziej równomiernie, a naczynia krwionośne rozszerzają się łatwiej, zmniejszając ciśnienie wywierane przez krew na tętnice. Co więcej, ta sama roślina ma imponującą zdolność obniżania poziomu cukru we krwi, co czyni ją naturalnym sprzymierzeńcem dla osób cierpiących na cukrzycę lub będących w stanie przedcukrzycowym. Rozszerzające naczynia krwionośne i oczyszczające krew działanie Embaúby to nie tylko popularna obserwacja, była ona już przedmiotem badań Centrum Leków powiązanego z Ministerstwem Zdrowia, które udowodniło jej skuteczne zastosowanie w składzie formuł leczniczych. A najbardziej zaskakujące jest to, że pomimo tego, że jest tak dostępna i łatwa w uprawie Embaúba, jest nadal w niewielkim stopniu wykorzystywana w konwencjonalnych metodach leczenia. Jeśli masz tego typu roślinę w swoim ogródku, patrzysz na prawdziwą, naturalną aptekę. Potrzebujesz tylko jednego liścia, aby przygotować kilka dni leczenia, ponieważ jego stężenie jest takie, że pojedynczy pęcherzyk może dać kilka naparów. A dla tych, którzy martwią się przesadą lub skutkami ubocznymi, rada jest prosta i bezpieczna.
Małe dawki przyjmowane w sposób ciągły wystarczą, aby zobaczyć uspokajające, regulujące, a nawet lecznicze działanie tej rośliny. W świecie, w którym uprzemysłowione środki zaradcze często przynoszą niepożądane skutki, mądrość Embaúby zachęca nas do świeżego spojrzenia na to, co proste, naturalne i głęboko skuteczne. Rozdział drugi. Ulga dla emocjonalnych traum, które pozostawia nam życie. Ile smutków nosisz w swojej klatce piersiowej, ile bezsennych nocy masz z powodu powracających wspomnień. Jeśli chodzi o rośliny lecznicze, wiele osób od razu myśli o leczeniu ciała, ale co z duszą? Embaúba nie tylko pomaga sercu bić lepiej fizycznie, ale także działa głęboko na serce emocjonalne. Dzieje się tak, ponieważ kwiaty tej rośliny zawierają subtelną, ale niezwykle potężną energię, zdolną do dotarcia do najgłębszych warstw naszego wewnętrznego bólu. Eksperci od kwiatów, tacy jak terapeutka Darci, wykazali, że kwiaty Embaúba mają podobne działanie do kwiatu Targets, który jest wskazany do leczenia traumatycznych wspomnień, głębokich urazów i emocjonalnych ran, które nadal cicho się w nas gotują. Jeśli czujesz, że stare rany odbierają ci radość, lub jeśli istnieją urazy, które uniemożliwiają ci lekkie poruszanie się, być może nadszedł czas, aby spróbować czegoś innego. Lekka herbata z kwiatów Embaúba, pozostawiona w czystej wodzie w świetle słonecznym na kilka godzin, może być przyjmowana małymi łykami przez cały dzień, jakby była pieszczotą dla duszy. Preparat ten, znany jako słoneczny kwiat, działa bezpośrednio na nieświadomy układ nerwowy, pomagając rozpuścić warstwy emocjonalnego bólu bez szkody dla ciała. W przeciwieństwie do agresywnych leków lub inwazyjnych terapii, zabieg ten działa w ciszy, jak delikatne oczyszczanie rany, aż ból ustąpi. Dla tych, którzy utknęli w przeszłości lub którym trudno jest wybaczyć lub zapomnieć, kwiat ten reprezentuje prawdziwą nadzieję. Nie obiecuje natychmiastowych cudów, ale zasiewa ziarno transformacji, które z czasem rozkwita, przynosząc spokój, akceptację, a przede wszystkim wyzwolenie. Nie chodzi o porzucenie konwencjonalnych środków leczniczych, ale o włączenie do codziennej opieki mądrości przodków, która rozumie człowieka jako całość. Dusza również choruje i zasługuje na taką samą troskę i szacunek, jakimi darzymy nasze ciała. Jeśli istnieje roślina, która może przemówić do ran serca, to jest nią Embaúba. I być może jest bliżej ciebie, niż ci się wydaje. Czy próbowałeś jakichś naturalnych lub kwiatowych terapii, aby wyleczyć emocjonalne rany? Jak ból z przeszłości wpłynął na twoje życie? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i odkryjmy razem, jak Embaúba może być potężnym sprzymierzeńcem w uzdrawianiu emocjonalnym.
Rozdział trzeci. Korzeń Embaúba i jego moc w walce z zapaleniem oskrzeli i poważnymi infekcjami. Kiedy myślimy o korzeniach, myślimy o podstawie, fundamencie, o tym, co podtrzymuje życie pod ziemią. I właśnie taką siłę oferuje korzeń Embaúba osobom cierpiącym na choroby układu oddechowego i uporczywe infekcje. Podziemna część tej rośliny, która jest często ignorowana, koncentruje jeden z największych potencjałów leczniczych na naszym terytorium. To tutaj znajdują się najbardziej intensywne substancje zdolne do łagodzenia długotrwałego zapalenia oskrzeli, kataru, który nie ustępuje, a nawet poważniejszych chorób takich jak gruźlica i krztusiec, które od wieków wyniszczają rodziny. Embaúba ma właściwości wykrztuśne i przeciwzapalne, które pomagają oczyścić płuca, ułatwiając oddychanie i łagodząc uporczywy kaszel. Co więcej, jej oczyszczające działanie na krew sprawia, że jest również przydatna w walce z infekcjami takimi jak rzeżączka i kiła, działając szeroko w walce z bakteriami i wzmacniając naturalną reakcję organizmu. Ponieważ korzeń jest bardziej skoncentrowany, należy go stosować ostrożnie w mniejszych dawkach i najlepiej pod kierunkiem terapeuty lub naturopaty. Herbatka z małych kawałków korzenia gotowana, a następnie parzona, może być spożywana w ułamkowych dawkach przez cały dzień, szczególnie w okresach kryzysu oddechowego lub ostrego stanu zapalnego. Istnieją doniesienia o znacznej uldze w ciągu kilku dni stosowania, zwłaszcza u osób, które próbowały wszystkiego bez powodzenia. A dla tych, którzy mieszkają na obszarach wiejskich, z dala od aptek lub ośrodków zdrowia, dostęp do korzenia Embaúba może być różnicą między cichym pogorszeniem a zaskakującym powrotem do zdrowia. Jest to rodzaj rośliny, która musi być w pamięci każdego, kto ceni medycynę naturalną, ponieważ oprócz leczenia uczy, że uzdrowienie często zaczyna się pod ziemią, gdzie nikt nie widzi, ale gdzie życie znajduje swoją prawdziwą siłę. Korzystanie z korzenia Embaúba to coś więcej niż tylko dbanie o swoje ciało, to uhonorowanie mądrości, która rozciąga się na pokolenia i pokazuje, że nawet w trudnych fazach życia natura sięga po nas, aby podnieść nas na duchu. Rozdział czwarty. Papier ścierny, który leczy, sekret liści Embaúba dla serca. Na pierwszy rzut oka liść Embaúba może wyglądać szorstko. Z szorstkimi włoskami przypominającymi drobny papier ścierny, nie ma delikatnego dotyku innych roślin leczniczych. Ale to właśnie w tej fakturze, w tym silnym i uderzającym aspekcie, tkwi jeden z jego największych sekretów – jego zdolność do wzmacniania serca i przywracania równowagi w organizmie od wewnątrz. Kiedy serce zaczyna się męczyć, uderzenia stają się nieregularne, ciśnienie waha się, a zmęczenie staje się stałe, ciało prosi o pomoc.
I właśnie w tym momencie pojawia się liść Embaúba jako potężny, naturalny środek zdolny do działania, jako prawdziwy tonik serca. Pomaga regulować rytm uderzeń, uspokajając serce, gdy przyspiesza, ale także wzmacniając jego strukturę, gdy jest słabe. To jak silna dłoń trzymająca mięsień sercowy i mówiąca: uspokój się, będziesz w stanie kontynuować. Ponadto jego właściwości rozszerzające naczynia krwionośne pozwalają krwi krążyć swobodniej, zmniejszając ciśnienie i przenosząc tlen i składniki odżywcze bardziej efektywnie w całym ciele. Nic dziwnego, że tak wiele doniesień wskazuje na złagodzenie objawów nadciśnienia po ciągłym stosowaniu herbaty z liści Embaúba. Sekret nie tkwi jednak w wypiciu dużej ilości herbaty za jednym razem. Siła rośliny tkwi w ciągłym stosowaniu w delikatnych dawkach, niemal jak rytuał troski i szacunku dla własnego ciała. W ten sposób osiąga się najlepsze wyniki słaba, dobrze przygotowana herbata, przyjmowana przez cały dzień, przez kilka kolejnych dni. I nie tylko serce jest wdzięczne. Wielu użytkowników zgłasza również ogólną poprawę nastroju, trawienia, a nawet snu. To tak jakby liść Embaúba wysyłał wiadomość od natury, aby leczyć. Potrzebujesz łagodności, stałości i obecności. Liść można zbierać świeży, suszyć w cieniu, a następnie pokroić na małe kawałki, aby ułatwić napar. Idealnie jest nie mieszać gałęzi lub bardzo grubych żeber, ponieważ spowalnia to proces suszenia i zagraża czystości preparatu. Dzięki cierpliwości i ostrożności będziesz mieć w domu niedrogi, bezpieczny i skuteczny naturalny środek, który zadba o twoje serce, ten cichy silnik, który z każdym uderzeniem niesie naszą historię. A jeśli istnieje sposób, aby odwdzięczyć mu się za wszystko, co dla ciebie zrobiło, być może jest to prostota liścia zerwanego z wdzięcznością. Czy próbowałeś użyć naturalnych roślin, aby poprawić swoje zdrowie układu krążenia? Jak dbałeś o swoje serce przez lata? Skomentuj poniżej swoje doświadczenia i podziel się tym, jak Embaúba może być potężnym sprzymierzeńcem w procesie uzdrawiania i dobrego samopoczucia. Rozdział 5. Ukryta moc pędów Embaúba na cukrzycę i wysokie ciśnienie krwi. Pośród gęstych liści drzewa Embaúba kryje się coś dyskretnego, co niesie ze sobą ogromny potencjał leczniczy pędy. Niewiele osób o tym wie, ale te małe pędy, wciąż miękkie i skoncentrowane w soku, są prawdziwymi rezerwuarami aktywnych składników, które działają bezpośrednio na dwa z najczęstszych problemów zdrowotnych w starszym wieku: cukrzycę i nadciśnienie. Pąki Embaúba zawierają skoncentrowany ładunek glikozydów i alkaloidów, które jeśli są stosowane prawidłowo i z poszanowaniem ich mocy, mogą pomóc regulować poziom cukru we krwi i obniżać ciśnienie krwi. Jest to cicha, naturalna reakcja, która działa stopniowo, oczyszczając organizm, rozluźniając żyły i przywracając równowagę utraconą przez lata.
Herbata przygotowana z pąków powinna być jasna, niemal przezroczysta, ponieważ siła tej części rośliny tkwi nie w ilości, ale w jakości jej składu. Pąków nie trzeba bezpośrednio gotować. Wystarczy pozostawić je do zaparzenia w gorącej wodzie na kilka minut i spożywać małymi łykami przez cały dzień. Taka metoda stosowania zapewnia, że składniki aktywne są wchłaniane stopniowo i w sposób ciągły, bez przeciążania organizmu. Wiele starszych osób zgłasza, że po kilku tygodniach stosowania zaczynają zauważać subtelne zmiany, takie jak niewielka poprawa nastroju, mniejszy ból nóg i uczucie ulgi po przebudzeniu. I nie jest to przypadek. Kiełki działają również na układ krążenia, pomagając rozszerzyć naczynia krwionośne i zmniejszając opór przepływu krwi, co naturalnie obniża ciśnienie. Ponadto istnieje silny związek między ciągłym stosowaniem kiełków a poprawą reakcji emocjonalnej organizmu. Osoby z historią traumy zranienia lub nagromadzonego stresu zgłaszają uczucie lekkości umysłu, tak jakby ciało zaczęło puszczać ciężary, które były noszone zbyt długo. Dzieje się tak, ponieważ pąki, zgodnie z badaniami terenowymi i obserwacjami w medycynie ludowej, działają również na autonomiczny układ nerwowy, promując stan większego spokoju. Jest to dowód na to, że natura oferuje nie tylko fizyczną ulgę, ale także emocjonalne uzdrowienie, jeśli wiesz, gdzie szukać. Kiedy więc patrzysz na kiełki Embaúba, nie postrzegaj ich tylko jako przedłużenie rośliny. Postrzegaj je jako obietnicę odnowy, początek cyklu, który po zebraniu i starannym przygotowaniu może przynieść nowe możliwości tym, którzy myśleli, że niewiele więcej mogą zrobić, aby poprawić swoje zdrowie. Rozdział 6. Embaúba i uzdrawiający kwiat na stare rany i urazy. Z pozoru może się wydawać, że to tylko kolejny liść wśród wielu innych, ale ci, którzy zagłębiają się w subtelny wszechświat Embaúba, odkrywają głęboką moc ukrytą w jej kwiatach. Podczas gdy tradycyjna medycyna ceni korzenie, liście i pędy, kwiaty Embaúba ujawniają inny rodzaj uzdrawiania, który jest cichszy, ale nie mniej potężny – uzdrawianie emocjonalne. Kwiaty Embaúba umieszczone w czystej wodzie i pozostawione na słońcu generują esencję wibracyjną zdolną do bezpośredniego działania na system emocjonalny, na niewidzialne zapisy umysłu, na traumy, które nosi dusza i które często kryją się za chorobami fizycznymi. To przygotowanie znane jako słoneczny kwiat jest proste, ale wymaga obecności i intencji. Zbierając kwiaty, umieszczając je w przezroczystym szklanym pojemniku i pozostawiając na słońcu, tworzy się energetyczny napar, który przenosi pamięć rośliny. Woda ta, spożywana delikatnymi łykami przez cały dzień, działa jak balsam na stwardniałe uczucia zranienia, które się nie rozpuściły, traumy, które nadal powodują napięcie, nawet dziesiątki lat po ich wystąpieniu.
Ludzie, którzy doświadczyli straty, przemocy, porzucenia lub głębokiego smutku, znajdują w tym kwiecie most pojednania z przeszłością. To tak, jakby roślina delikatnie mówiła: w porządku, możesz teraz odpuścić. To subtelne przesłanie, przekazywane przez właściwości energetyczne Embaúba, przyniosło rzeczywiste rezultaty u osób zmagających się z bezsennością, niepokojem, napadami płaczu lub ciągłym uczuciem ucisku w klatce piersiowej. Ponadto kwiat ten jest potężnym sprzymierzeńcem dla osób przechodzących proces zmian, zarówno emocjonalnych, duchowych, jak i fizycznych. Wspiera przejście, wzmacnia wewnętrzną pewność siebie i pomaga umysłowi zreorganizować się, aby iść naprzód. W szczególności wykazano, że jest skuteczny dla osób starszych, które czują się nie na czasie, jakby nie było już dla nich miejsca w dzisiejszym świecie. Kwiat Embaúba przynosi powitanie, ponownie łączy z mądrością przodków i poczuciem przynależności. A najpiękniejsze jest to, że to uzdrowienie nie przychodzi z wysiłkiem. Przychodzi delikatnie w małych dawkach, jak codzienny uścisk natury. Wszystko, co musisz zrobić, to przygotować go z szacunkiem, dobrze przechowywać i używać z wiarą. Roślina zajmie się resztą. To, co zaczyna się jako zwykła herbata lub kwiat, może z czasem stać się nowym sposobem patrzenia na życie, z mniejszą wagą, większą wdzięcznością, a przede wszystkim nadzieją. Jeśli dotarłeś tak daleko, zdałeś sobie sprawę, jak potężna może być Embaúba. To nie tylko roślina. To naturalna forteca przeciwko wysokiemu ciśnieniu krwi, niekontrolowanemu poziomowi glukozy, traumie emocjonalnej, a nawet bólom duszy, które współczesna medycyna często ignoruje. Niezależnie od tego, czy chodzi o liście pąki czy kwiaty, jej ostrożne stosowanie może przynieść ulgę, siłę i równowagę osobom doświadczającym wyzwań związanych ze starością. Teraz chcemy usłyszeć od Ciebie, czy wiesz o tej roślinie, stosowałeś ją lub znasz kogoś, kto to robił. Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi doświadczeniami. A jeśli ta treść poruszyła Twoje serce, polub film, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje go usłyszeć i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych cennych wskazówek, takich jak ta. Twoje zdrowie może się zmienić dzięki małym gestom, a wszystko zaczyna się tutaj. Do zobaczenia w następnym filmie.